Siemano, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Arm Wrestle Simulator, czyli inaczej w siłowania się na ręce w Robloxie. Jakby co, to ja mam 218,9 trylionów. A patrzcie w ogóle, jak to szybko leci. Patrz, patrz, widzu. 1,2 biliony za jedno podciągnięcie. To jest po prostu sukces. A, i mam bardzo silne ramię. Mam takie ramię, co ma, no widzicie sami, widzowie, 630% siły, wy to rozumiecie? Zamrożone 132%. Ja mam tyle tych ramion. To jest tamto w porównaniu do tego to jest nic. A jakby co, to ja dzisiaj tym kręciłem. I jutro odbiorę tego zwierzaka. Ej, ja go odebrałem? Co? Trochę nie rozumiem. A tego nie usunę. Dobra, usunę. Czemu by nie? A! Lawa Dragona co dam potem komuś. Usunę 13 lat, lat, lat. I oraz, widzowie, zobaczymy na tą ligę. Bo ja jestem 14 w lidze brązu. I to może być no spoko, git, git, takie rzeczy. Wiecie, jak to jest. On ma sporą ilość, ale ja mam więcej. Ja naprawdę nie wiem, czemu tak jest. Ja nie wiem, czy ja wygrywam, czy przegrywam, czy remisuję, czy co się dzieje. O, wygrałem. A naprawdę nie wiem tego. Czemu to się tak dzieje? Inicjowanie walki z graczem. No mogę spróbować. Nie wiem, czy wygrywam, czy przegrywam. Wygrałem.
4 tryliony. Dobra, ja mam tu wszystkiego po 3 tryliony. Nubek. W ogóle zobaczymy. Kto by bardzo chciał się handlować, bo no, nie za dużo osób w ogóle jest na serwerze. A w ogóle zobaczmy, widzowie, ile w tym Greek Worldzie możemy. Bardzo szybko nabijamy siłę. Naprawdę bardzo szybko. A jakbyśmy szybko nabijali na siłę ręki? Bo to jest bardzo ważne pytanie. Czy to się będzie opłacało awkować? Bo 1 bilion to nam daje. Ja nie wiem, bo ja naprawdę... Podobno ten Zeus to jest jakiś ultra, super, hiper, mega dobry. O to, patrz, to, widzu, to nigdy tego nie otwiera, jak jesteś na plaży. To daje 5. A, ja to usunąłem, bo to było takie słabe. Tak, usunąłem. Ale to daje 50 punktów. Ten, tylko ten się trafia. Ten serwer już trochę lepiej, bo daje tam 200 coś. To już nawet nie pamiętam. Widzowie, widzowie. Widzowie, widzowie.
Aha! I mam też... O właśnie, mam też szlak fajny. A! I widzowie, wiecie, skąd ja to mam? Bo pewnie nie wiecie, ale już wam to mówię. Ja to mam... O, słuchajcie, zawsze jak jakaś randomowa osoba się chce z tobą mieć frienda, ktoś chce być z tobą przyjacielem, to zawsze po prostu większość przyjmuj, naprawdę, widzu, to jest takie opłacalne. To nawet nie wiesz, jak to tobie się opłaci. Potem zagrasz w tą grę na przykład, no bo ja nie odblokowałem Dino Świata, więc nie powinienem mieć tego pterodaktyla, ale mam, ponieważ no mój sojusznik mi dał. Ale spróbujmy teraz zawalczyć z rekinem. Automatyczna walka. Jeszcze plus moje klikanie. Wygram. Powinienem to wygrać raczej. Ale mnie już palce bolą. Szczerze, to trochę wygrywa nawet. Ale nie jakoś ultra szybko. Trzeba doklikać. Ale to samo, widzowie, by dało radę. Dałoby radę. Jeszcze ja bym doklikał. A w sumie, widzowie, nie. Nie tym razem. Nie tym razem. Sprawdźcie sobie ramiona, widzowie, bo to da się przerobić na złote. Otwórzmy sobie jedną taką skrzynkę, zobaczymy, co wyleci. O, jak będziemy mieli 5 takich tych, no w sumie duże, więcej tego zrobimy. Lat jakiś, dobra. O, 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 o. Nie, jakieś to jest słabe. O, toksycznej hydry nie bierzemy, wiecie, z czym to się wiąże.
A, ja chciałem teraz przerobić te pety na złoto. Ja wam w ogóle pokazać, jak to działa. Znaczy, no, ramiona. Patrzcie, klikacie ramiona. Klikacie to, no znaczy to, co chcecie. I jest 80%. Sukces, udało się, widzowie, widzicie? Teraz spróbujmy z tym. Dobrze. I teraz chciałbym wam, widzowie, moi drodzy, pokazać. Widzowie, to jedno miało 25. A kiedy jest złote, to ma 82. To jest takie przydatne. Naprawdę. To tak polecam. To jest giga, giga po prostu. Polecam. W kolejnym odcinku sobie to odbierzemy, bo naprawdę trzeba na niego trochę poczekać. Mówiąc trochę, mam na myśli bardzo długo. Około całą noc. Teraz spróbujmy z tym rekinem. I dalej nam z nim nie idzie. No idzie, ale tak wolno. Chociaż? Nie. Za mocno mnie już palce bolą. Dobra. Widzowie, możecie mi też napisać w komentarzu, czy bym mógł sobie w sumie pozbierać na lepszy jakby szlak. Naprawdę. Tutaj jest niebezpieczny szlak, który kosztuje 4,8 QI. To jest naprawdę dużo. Bardzo dużo. Rekin. Patrzcie, w ogóle usunę go sobie. Ja wam nie polecam, no chyba że w bunkrze nuklearnym lub w dinoświecie otwierać tych jaj. Naprawdę. Ja nie wiem, po prostu naprawdę nie polecam tego otwierać. To jest takie beznadziejne. A sobie wam pokażę. Nie otworzę tego najlepszego, bo usunąłem z niego, bo dostałem to. To ma śruba ma 316. Śruba ma 316.
Ale otwórzmy sobie, widzowie, takie jajko i pokażę wam. Na przykład, dobra, fajnie, perła, najgorsza akurat. Perła. 143, naprawdę tego nie polecam. A teraz w ogóle spróbujmy. Zobaczymy z przyjaznym rekinem. No, ta walka w ogóle pomogę do klikiwaniem. I teraz to powinno się nam udać. Przyjazny rekin może zostać pokonany. Patrzcie, patrzcie, widzowie. I zrobione. Dobra. No, tak jak mówiłem, to sobie otworzymy na kolejnym odcinku. A w ogóle odbierzmy sobie jakiekolwiek pety, roszczenie. O, odebrałem z pustki. I gdzie to teraz jest? O, tutaj. A to dało. To oddaję, widzowie. Odbierzmy sobie w sumie jeszcze tego i tego. Mhm. O! 272, a normalnie to daje 68. Czyli, a no w sumie to i tak jest ogromny, ale pustka dużo daje. To było na tyle dzisiejszego odcinka, widzowie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!